Szanowni Państwo, w Grabarzach zakończyliśmy ważną inwestycję – gruntowny remont świetlicy wiejskiej. Zakres prac był naprawdę szeroki. Od prac termomodernizacyjnych poprzez przebudowę wnętrz i wymianę instalacji, modernizację placu zabaw, aż po dostosowanie obiektu dla osób z niepełnosprawnościami. Teren wokół obiektu zyskał nowe ogrodzenie. Wykonane prace gruntownie zmieniły oblicze świetlicy i podniosły ten obiekt do standardów dwudziestego pierwszego wieku. Całość zyskała nową jakość zarówno pod względem funkcjonalnym, jak i estetycznym. Drodzy Państwo, ta inwestycja została wykonana z myślą o mieszkańcach i przede wszystkim dla społeczności Grabarzy. Jej celem jest umożliwienie Państwu korzystanie z nowoczesnego, bezpiecznego i funkcjonalnego obiektu, który będzie służył Waszej wspólnocie i mam nadzieję, mam nadzieję, że stanie się dostępny dla wszystkich mieszkańców. Będzie to wspaniałe miejsce spotkań i integracji. Życzę Państwu realizacji wielu wspaniałych zamiarów, pomysłów i projektów z wykorzystaniem możliwości, jakie daje zmodernizowana świetlica w Grabarzach.